Nazywam się Buda Ryszard, mieszkam w miejscowości Wojciechowo, województwo wielkopolskie. Wraz z żoną, synem prowadzimy rodzinne gospodarstwo. Posiadamy 170 hektarów. Specjalizujemy się w produkcji zwierzęcej w trzodzie chlewnej. Mamy na dzień dzisiejszy 120 loch w cyklu zamkniętym.
Posiadamy na wyposażeniu przyczepę Metaltech kupioną od firmy Korbanek. Przyczepa firmy Metaltech, model TS18, rok produkcji 2016. Przyczepa posiada na wyposażeniu hydrauliczną amortyzację dyszla wraz z regulacją wysokości. Posiada również oś skrętną i szerokie ogumienie, co sprawia, że przyczepa bardzo lekko, znaczy nie stawia oporów przy skręcie. Oś skrętna niweluje też zużycie się opon.
Przyczepa posiada na wyposażeniu hydraulicznie otwieraną burtę oraz zaczep kulowy, który niweluje drgania uderzenia podczas transportu.